Gotowi na stworzenie laptopa marzeń? Zanurzmy się w świecie Hyperbook. Hyperbook oferuje spersonalizowany proces tworzenia laptopa dopasowany do Twoich indywidualnych potrzeb. Wszystko zaczyna się od przyjaznej konsultacji, abyśmy dokładnie zrozumieli, czego potrzebujesz. Niezależnie od tego, czy jesteś graczem, profesjonalistą czy zwykłym użytkownikiem, mamy coś dla Ciebie. Wybierz swoje podzespoły, procesory, karty graficzne, pamięć, dyski, co tylko zechcesz. Możesz również spersonalizować dowolny nadruk na laptopie. Gdy już sfinalizujesz swoją wymarzoną konfigurację, przedstawimy Ci szczegółową wycenę do zatwierdzenia. Możesz też sam skorzystać z naszego konfiguratora na naszej stronie hyperbook.pl. Następnie nasi wykwalifikowani technicy złożą i dokładnie przetestują Twój laptop, aby upewnić się, że wszystko działa bez zarzutu. Ale to nie koniec. Każdy laptop Hyperbook przechodzi ostateczną kontrolę jakości, zanim zostanie bezpiecznie zapakowany i wysłany do Ciebie. A nasza wyjątkowa obsługa klienta? Jesteśmy tu dla Ciebie na każdym kroku, nawet po otrzymaniu laptopa. Hyperbook to nie tylko personalizacja, to tworzenie komputera idealnie dopasowanego do Ciebie. Czy jesteś na to gotowy?